Witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie taki krótki film na temat Zetora pięćdziesiąt Super, konkretnie głowic do tego ciągnika i pewnej pułapki, na którą trzeba zwracać uwagę. Miłego oglądania i pamiętajcie o łapkach i subskrypcjach. I teraz o co chodzi? Tu mam dwie poglądowe głowice. W zasadzie mogłaby być jeszcze trzecia, ale ta, o tamtym przypadku to Wam powiem, bo jest mniej, że tak powiem, inwazyjny. Ale o co chodzi? Chodzi o konkretnie o gniazda, o te tuleje wtryskiwacza. Dlaczego jest to istotne? Bo z reguły, tak szczerze powiem, taka podstawowa regeneracja takich głowic do, do Supra no nie obejmuje wymiany tych, tych rurek. Oczywiście dobrze by było je wymienić, to macie już z głowy, nie macie tutaj ryzyka, że ona gdzieś tam przegnije po czasie. Natomiast no, wiemy jak jest, czasami się tnie koszty, żeby, żeby po prostu zrobić coś taniej. No, wiem po sobie, bo też czasem człowiek chciałby na czymś zaoszczędzić, a później się to odbija czkawką, jak się to mówi. Ale do czego zmierzam? Może widzicie już teraz z daleka, a może nie. Troszkę się różnią tutaj te kształtem, te tuleje. Ta jest taka bardziej ze stożka, ta jest płaska. To, że one tak kantem wystają, to się nic nie dzieje, to jest w Suprach normalne. To nie ma że tutaj kolizyjnego, żadnego, żadnej kolizyjnej sytuacji, bo oczywiście wtrysk następuje w tą komorę, która jest w tłoku. Ja tu mam tłok naszykowany, więc Wam pokażę. O, tłok wygląda tak, więc tu żadnej kolizji z tym nie ma. Oczywiście jak się głowicę planuje, no siłą rzeczy jest to zeszlifowane. Chyba że no jest jakby odwrotna tutaj kolejność i robi się te rurki jednak i są one osadzane po planowaniu. Ale nie o tym teraz. Co to za pułapka? Tu macie dwa wtryskiwacze. Wtryskiwacz po lewej to jest wtryskiwacz standardowy czterdzieści, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i wtryskiwacz Zetor pięćdziesiąt Super. Jak zwrócicie uwagę, końcówki bardzo się różnią. Zresztą korpus wtryskiwacza już z daleka widać, że jest inny. Inne są średnice też tutaj przyłączy. Natomiast cały, cały korpus, tak naprawdę oprócz tutaj mniej więcej długości i średnicy tego korpusu tutaj, to, to jest całkowicie reszta inna. I inne są też końcówki. czterdziestka ma tutaj takie bardzo, bardzo wąskie, bardzo cienkie te końcówki, wielootworkowe i tak samo ma Super, ma wielootworkowe, ale dużo grubsze. I teraz, co to jest za pułapka?
Zdarzało się kiedyś, że nie wiem, z braku części do Supra, czy, czy z chęci po prostu zakombinowania, jak ktoś miał możliwości przeróbkowe gdzieś tam pod ręką na warsztacie, miał jakieś znajomości, a załóżmy nie miał części do Supra, miał w brut od czterdziestki, to kombinowano różnie. Eee, nawet tato mój przerabiał kiedyś dziadka, dziadkowi Zetora pięćdziesiąt Super w ten sposób, że w ogóle pompa wtryskowa była założona od czterdziestki, wtryski od czterdziestki i tak dalej. I teraz zobaczcie, o co chodzi. Te gniazda, one się w sobie różnią. I teraz tak, to gniazdo jest takie typowe jak do Supra. I zobaczcie. Wkładam wtryskiwacz od Supra i końcówka wystaje. Tu oczywiście zawsze trzeba sprawdzać, żeby ta końcówka, czy to w każdym ciągniku, żeby jak będą stare podkładki niewyciągnięte i tak dalej, coś źle osadzone, to i wtryskiwacz będzie schowany, to on nie będzie rozpylał prawidłowo, bo tutaj pod różnym kątem, w zależności od końcówki są te, rozpyla, te rozpylacze pracują i mm, może lać po prostu ten wtryskiwacz, czyli jak będzie cofnięty, yy, któraś z dziurek wystarczy, że będzie z tych otworków, bo <laughs> niektórzy fachowcy to mówią, że dziura to jest wiecie gdzie, a, a w mechanice są otwory, no i w sumie racja, ale to wiecie, tak z rozpędu. Te otworki, te otworki to są, no wystarczy, że któryś z nich będzie tym strumieniem dawał na krawędź tej tulei i już będzie taka sytuacja, jakby wtryskiwacz lał, mimo że będzie jak najlepiej, w najlepszej kondycji. I zobaczcie, i tutaj wkładam wtryskiwacz od czterdziestki i ta końcówka troszkę schowana, to nie jest oczyszczona tak do końca, więc może być tu złudzenie, troszkę schowana, ale jednak wystaje, powinno to prawidłowo na oko tutaj pracować. Zawsze można się upewnić w ten sposób, jak macie przyrząd do sprawdzania wtrysków, to osadzić wtryskiwacz, tak jest najlepiej. Podłączyć go, jak jest dłuższa rurka, rurka jakaś, to jest fajnie ten przewód, podłączyć go, osadzić go w głowicy i tak sobie na stole sprawdzić, jak rozpyla. To jest stuprocentową pewność macie, że tak będzie to grało. I zobaczcie, i teraz to gra wszystko. Natomiast zobaczcie, robię zamianę. Tu wkładam wtryskiwacz od czterdziestki, on również pasuje, nawet trochę lepiej wystaje. A tu wkładam wtryskiwacz do Supra. Zobaczcie. Brakuje jakieś dwa i pół centymetra na oko, żeby on się w ogóle schował. I do końcówki to jest ho, ho, nawet jej nie widać. Oczywiście tutaj byście się zorientowali, bo wkręcając te szpilki, to jarzmo, które tutaj przychodzi, dociska, to by wam w ogóle nie złapało, więc zorientowalibyście się, o co chodzi. No ale w przypadku, kiedy głowice by były już na ciągniku, no to jest ząg. I teraz co robić? No zamieniać wtryskiwacze i dawać od czterdziestki. Wiecie, no trochę kąt rozpylenia minimalnie inny, tu już z rurkami problem, no już się robią schody. Więc jak widzicie, końcówka od czterdziestki tak naprawdę, już pomijam kształt tutaj Kształt, jeśli chodzi o to przyleganie, bo to też jest istotne, żeby dobrze uszczelnić wtryskiwacz. Więc to, to nie jest tak przypadkowo, że, że to jest zmienione, te tuleje. Ale żeby, żeby dobrze tutaj wtryskiwacz był uszczelniony, żeby kompresja tędy nie uciekała. Ale dla samego po prostu przymierzenia, no widzicie, że zamiennie to teoretycznie pasuje, natomiast wtrysk od Supra już przy tej tulei tutaj nie będzie funkcjonował jak trzeba. Co jeszcze chciałem wspomnieć? O trzecim sposobie, który też spotkałem, bo tych głowic to tam z różnych silników żeśmy trochę nakupowali tych części, zanim przystąpiliśmy do remontu, więc no tych głowic trochę jest, używanych oczywiście. I zdarzało się też tak, że tuleja była typowo pod wtrysk do Supra, ale w środku była wsadzona jakaś taka podkładka jakby stalowa plus miedziana i założona wtedy, założony wtedy wtryskiwacz prawdopodobnie był od czterdziestki, bo suprowski nie pasował, a od czterdziestki, wiecie, nie kupili, jak kupowaliśmy, to nie było tych wtrysków zamontowanych, więc nie, ciężko oceniać, natomiast e, przymierzając, to w tamtej głowicy również wtrysk pasował. E, ale na szczęście po wybiciu tej, tej podkładki, e, oczyszczeniu tego gniazda w środku, bo to niestety nie przylegało tak fajnie i tu wokół tej końcówki tam była duża narośl w tej tulei tego nagaru, po oczyszczeniu tego nagaru swobodnie, fajnie wtryskiwacz od Supra też pasuje. Także to jest taka najmniej inwazyjna forma, no bo wtedy dacie radę po oczyszczeniu zamontować z powrotem wtryski od Supra. Jak już będzie tulejka, tak jak tutaj, raczej rozfrezować, no nie wiem, mogłoby być ciężko. Podejrzewam, że mogłoby się skończyć jedynie zmianą, yy, zmianą tej tulei na typową do Supra, ale na szczęście przynajmniej jakiś czas temu były one dostępne jeszcze w sklepach.